Ojej, a co się stanie,
Nie wiem, ile razy już próbowałem.
Chłopcy, obczajcie to!
Kurczę, zdobyłaś wreszcie prawko! Gratulce, Cyli!
Ty to masz fuksa, że zdałaś. Pan kosiarz jest strasznie zawzięty. Oblał mnie za osłabione widzenie.
Ale nie nosisz szkiełek.
Nie noszę, ale włosy opadły mi na oko na jakąś sekundę.
Ech, ja tam się kosą nie przejmuję, ponieważ mnie uczyła jeździć cioteczka z Sferia.
Oczy na drogę, patrz w lusterko! Oczy na drogę! Jak ty jeździsz? Patrz na prędkościomierz! Oczy na drogę! Rozglądaj się! Patrz w lusterko! Oczy na drogę!
Ja mam talent.
I wreszcie kierunkowskaz należy włączać trzynaście przecinek pięć sekundy wcześniej, a nie mniej więcej jedenaście. Prawa jazdy nie otrzymujesz oraz odbieram ci prawo tymczasowe. Powinnaś jeździć autobusami do końca życia. O, i jeszcze powiedz mamie, że będę dziś później.
Ło! Facet skosił nawet własną córkę?
Powodzenia!
Nie martwcie się. Mam prawko w kieszeni.
Ruszaj! Minus pięć punktów za nadmierny hałas.
Przecież to nie moja wina, to auto cioci. Stare.
Odejmuję pięć punktów za brak szacunku dla starszych.
Ale nie mówiłem o...
Minus dziesięć za śmiecenie. Minus dziesięć za niestabilną jazdę.
Jeszcze nie jadę! To chyba trzęsienie ziemi!
The pack is back, goes chomping at his feet. Pack's our hero, Pac just can't be beat, yeah! Pac-Man yellow, Pac extreme, he's a chowing down machine. Yo, monsters, ghouls, and only one can stop him. Pac-Man rules! The pack is back, goes chomping at his feet. Pack's our hero, and Pac just can't be beat.
Pac-Man i upiorne przygody.
Za blisko! Ciężka jazda. Udało się.
Brak kierunkowskazu. Wleciałeś za znak zakazu. Złe parkowanie.
Ale proszę pana, przecież było trzęsienie ziemi.
Klęska żywiołowa to nie powód, by źle jeździć. Nie zdałeś!
Totalna załamka.
Słuchaj, nie możesz jeździć autem, ale za to prowadzisz najlepsze pojazdy na planecie.
Tak! No zobacz, chłopie, masz do wyboru pak cukinię, wiśniokopter, pak banan, czołgonanas i najlepsze cytrynorakietę.
I kto wie, jaką jeszcze odlotową gablotę wynajdzie dla ciebie pan S.
Tak! Ale nie lubię porażek, zwłaszcza że się bardzo starałem.
Za tydzień zdasz śpiewająco.
Spokojnie, przecież nie wydarzy się kolejna klęska żywiołowa.
Trzęsienie! Trzęsę światem! Trzęsę światem! Uuu, ha, ha, ha! Nie potrafisz pukać?
Naprawdę, wasza bezlitosność, źle postąpiłem. Moje oczy muszą dojść do siebie po ciężkim wstrząsie. Wszelako uznałem, że ucieszy pana wiadomość, że Pakopolisem wstrząsnęło nasze pierwsze trzęsienie ziemi.
Doskonale! Idziemy zgodnie z planem całkowitej zagłady Pakopolis!
Panie Scalaku! Dzień dobry! Młynku? Kosmatku!
Tutaj! Twoja miła ciocia pomaga mi montować nowe ulepszenia do Pako Cukinii. Zaraz kończymy. Jeszcze tylko... Masz jeszcze pewnie kilka śrubek, których nie używasz.
Miałam nadzieję, że zdążymy ci zrobić niespodziankę w prezencie za zdobyte prawo jazdy.
Wcale nie musicie się śpieszyć. Oblałem egzamin.
Co? Szkoliłam pilotów, astronautów, rozwozicieli pizzy. Przecież jeździsz świetnie.
Ech, powiedz to lepiej panu Kosie.
O?
A, ojej, co się dzieje?
Co się dzieje?
Ja się boję!
Rany, ratujcie się!
To już drugi raz dzisiaj.
Mój reumatyzm mi mówi, że z tymi trzęsieniami ziemi jest coś mocno nie halo.
A twój reumatyzm ma zazwyczaj rację. Podejrzewam, że padliśmy ofiarą brudnych zagrywek ze strony naszych widmowych sąsiadów z niższej krainy. Albo może po prostu rury są zatkane. Trzeba będzie to sprawdzić. Dzieciaki tu zostają. Ja i Sferia przeszukamy miasto. Spektrometrem sejsmograficznym. To cudeńko techniki. Znajduje i analizuje wszelkie ruchy pod ziemią. Uh, I robi także pyszne koktajle. Prace polowe to niełatwa sprawa.
Jeszcze pan nie skończył? Ach, co za niespotykana spostrzegawczość. Ale niech pan się aż tak nie dziwi, bo na tym przestarzałym sprzęcie po prostu nie da się szybciej. A wiertarki są jeszcze słabsze.
A my ciągle musimy się bawić w kierowców jak jakieś przedszkolaki.
Co nie? Ale i tak frajda jest!
Znaleźliśmy!
Idealne epicentrum wstrząsów!
Wiercą tu do nas wielką dziurę z samego dołu. Pewnie znaleźli słaby punkt w skorupie Pak Świata.
Skąd wiadomo, że to Zdracjusz, a nie klęska żywiołowa?
Ponieważ spektrometr pokazuje wysoki poziom aktywności widmowej. Słyszycie to? Jestem przekonany, że ktoś wierci pod nami dziurę.
No i jeszcze to. Przyszły dom lorda Zdracjusza.
Jeśli Zdracjusz się przebije, ciśnienie atmosferyczne wciągnie całe Pakopolis do niższej krainy.
Już się zaczęło. Jeśli ta dziura się powiększy, to...
Żegnaj, Pakopolis!
Ile mamy czasu, zanim miasto zostanie wciągnięte na dół?
Mniej więcej pół godziny.
Ile?
Pół godziny?
Tak mało?
Spokojnie, bez histerii. Nasz pan S wie, co robić.
Tak, spodziewałem się, że ten oszołom doktor Dubel spróbuje zrobić coś w tym stylu. I zawczasu wynalazłem rosnący korek!
Super!
Ale niestety nie wziąłem go ze sobą.
A, skucha!
O, to kiepsko.
Szkoda.
Ale na szczęście jest w pracowni.
Tak!
Ale niestety nie pamiętam dokładnie gdzie. Nie, nie, stop! Przypomniałem sobie. <laughs> Tymże korkiem zatkałem przeciek w puszce młynka. Nie w tej puszce, w tej na olej.
Niech przyprowadzą mojego gruchota!
I niech nie zapomną o czołgu na nasie. Będzie potrzebna bardzo duża moc, żeby wepchnąć ten korek.
Obserwacja pracy to taka ciężka praca.
Tak, czasem się dziwię, jak pan wytrzymuje tę charówkę.
O! Kamera szpiegowska pokazała, że ten bezserwiser, pan Salak, wymyślił, jak pakszczawik może zatkać dziurę. Na co pan jeszcze czekasz? Wyślij ekipę niszczącą, żeby zniszczyła plan Pacmana!
I ten mały koreczek ma sprawić, żeby Pak Świat nie został wessany w dziurę? Wow! Wow!
Dlatego właśnie nazywa się rosnący korek.
E, ciekawe, jaki duży może urosnąć.
Lepiej nie sprawdzajmy, póki nie pojedziemy do Scalaka.
Zaraz do niego pojadę. Szybko. Na razie!
Stać!
He?
Jazda bez prawa jazdy.
Proszę pana, nie da mi pan mandatu.
Oczywiście, że dam. Oprócz tego, że pracuję w ośrodku ruchu napowietrznego, jestem również kontrolerem przepisów napowietrznych, nadzorcą siedzenia na karnym jeżyku i certyfikowanym plotkarzem. To ostatnie to raczej moje hobby. <laughs>
Proszę pana, ja mam misję specjalną.
O, tak jak wszyscy. Prawo tymczasowe pozwala ci jeździć wyłącznie w towarzystwie posiadacza prawa jazdy. A pojazd nie ma uprawnień do transportu zwierząt.
Ale muszę zawieźć ten korek panu Scalakowi i ratować Pakopolis.
Nieuchronne zniszczenie całego miasta to nie powód, żeby łamać przepisy.
Muszę lecieć!
Nie, jeśli nie jedzie z tobą posiadacz prawa jazdy.
Pan ma prawo jazdy, tak?
Oczywiście, że tak.
To proszę wsiadać i proszę się trzymać! Przepraszam, mały, muszę gazować. Nie mam nawet czasu jeść duchu. E, może jednego.
Przekraczasz prędkość. Nie włączyłeś kierunkowskazu. Na pewno złamałeś jakiś przepis.
Szkoda, twoja ekipa to takie same antytalenty jak ty.
O, szybciej, ty żałosny stworze, szybciej! Czy ty mnie w ogóle słuchasz, stworze? A jednak mnie słuchasz! No, szybciej!
Czuję po ruchu powietrza na moim rewersie, że lecisz o wiele za szybko.
Ech, pan S nie powiedział, jakie wprowadził ulepszenia. Trzeba będzie na żywca. Haha! Ekstra! Ale wariacka akcja!
<laughs> Od twojej wariackiej jazdy jest mi niedobrze i nie chcę słuchać wykrętów.
Ale zaatakowały nas duchy! Naprawdę tu były! Ojejku! Smok zabrał mi korek!
Właź mi z twarzy, futrzaku jeden!
Uwaga! Lecimy w dół!
No ale dokąd?
Musimy zjeść groszki mocy. Pan też, żeby wytrzymać w tutejszej atmosferze.
Ale po co? Czy to czwarty zachodni pakotunel?
Nie, wlatujemy do niższej krainy.
Okłamywanie funkcjonariusza. Ha! Te opowiastki tylko pogarszają twoją sytuację.
Ha?
Przekraczanie dozwolonej prędkości. Nie ustąpiłeś pierwszeństwa przed wylotem.
Smok przed nami!
Smok? <laughs> Jasne.
A, nie!
Dosyć! Rozkazuję, żebyś odstawił pojazd na plac pojazdów skonfiskowanych.
Przykro mi, proszę pana. Może mnie pan zasypać mandatami i nawet znowu mnie oblać. Ale teraz mamy poważne problemy. Nie wiem, dokąd poleciał smok, kończy nam się czas i... Paliwo!
Przepraszam cię, Spiral, ale w czołgu jest jedno miejsce, a ty jeszcze nie masz prawa jazdy.
Hmm, nie przypominaj mi.
Szybciej! Ci z dołu prawie się przebili!
A gdzie rosnący korek?
To Pak go nie przywiózł?
Nie, nie było go tu!
Gdzie on może być?
Nie kontrolował poziomu paliwa. Ha! Czemu mnie to nie dziwi?
Czuje pan coś?
Cóż to za koszmarny odór!
To zapach zwycięstwa!
Ugały, ślimak dogi i robakoburgery.
Proszę bardzo, jeden ślimak dog z ostrym ściekiem.
Dzięki! Wezmę na wynos.
To Pac-Man! Dalej łapcie go!
Dobrze, że to hybryda.
Du, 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 duchy!
A niby kto mieszka w niższej krainie?
W niższej krainie? Jestem w niższej krainie!
Te duchy nie dadzą nam spokoju. Pan przejmie stery, a ja załatwię upiory. W końcu ma pan prawo jazdy, tak? Śmiało! Chyba że woli pan zostać pożarty. Pora na pieczone duchy. Hu, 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 hu. Mniam, ale chrupkie.
Nie, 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 nie.
Nie wie pan? O, o, oczy na drogę! To już był ostatni.
Wracajmy już do świata, proszę!
Najpierw odzyskamy rosnący korek. Ten smok pewnie go zabrał do Zdracjusza.
Zdra, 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 Zdracjusza? Największego i najgorszego ducha?
Eh, aż taki wielki nie jest. Słychać wiercenie. I tam pewnie znajdziemy Zdracjusza.
Długo tak nie wytrzymam!
Nie możesz puścić!
A, puszczam!
Trzymaj!
<laughs> Zaraz przebiją się na powierzchnię pak świata! Będzie triumf!
Figa z makiem!
Ja! Załatw to, lecę na spotkanie! Hm, ty naprawdę myślałeś, że nie wiedziałem, że przylecisz?
Co? Nie!
To, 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 to może byś tak znowu zmienił się w tego ogniowego stwora.
Skończyły mi się groszki mocy. Cóż, w końcu na drzewach nie rosną. Za gęsto.
Przecież musisz coś zrobić!
Spokojnie. Brałem lekcję latania u wielkiej wojowniczki.
Mamo!
Ciekawe, do czego służy ten guzik.
Ekstra! Pociski eko!
Hm, wielkie rzeczy! A jednak nic nie zdziałasz, nie mając korka! I nigdy go nie dostaniesz!
Założymy się?
Co tak sterczycie? Łapać! <laughs> Jak zwykle wszyscy się obijają.
Uwaga! Polecimy na skróty! Zatkałem!
Prawie!
Potrzebny jest drugi korek.
Lub... Zgodzisz się, ciociu?
Bierz śmiało!
Czołgo na nas ognia! <laughs> Dziura zatkana!
Na zawsze!
Gdzie są wszystkie duchy? No dobra, nie będę pytał grzecznie. Gdzie są?
Szkoda, że straciłaś auto, ciociu.
E, nie przejmuj się tym starym gratem. <laughs> Od lat przymierzałam się do wyrzucenia tego złomu. Teraz kupię sobie wreszcie śliczną nową furkę. Hm?
Pozostaje jeszcze sprawa prowadzenia bez prawa jazdy, przekroczenia prędkości, niewłączanie kierunku...
Nie! Posłuchaj no, ty biurokratyczny bufonie! Zabieraj się pan stąd z tym swoim zeszycikiem, bo zaraz panu przyłożę!
<laughs> A rękę ma raczej ciężką.
<clears throat> Je, jednakże, biorąc pod uwagę e, doskonały lot w trudnych warunkach, dobre panowanie nad pojazdem...
Dostanę prawko?
Nie, ale pozwalam ci podejść do egzaminu jutro.
Rany, dzięki.
Rozkazuję, żeby ten, kto mnie słyszy, natychmiast mnie odkopał!
Usunięcie całej tej ziemi potrwa godziny.
A, faktycznie. Matka zawsze mawiała, że z dużymi sprawami najlepiej jest zaczekać do rana.
Halo! Czy ktoś mnie słyszy? Duchy!
Wersja polska na zlecenie Teletun Plus, Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi Kamila Klimas-Przybysz. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Agnieszka Kudelska, Stefan Pawłowski, Magdalena Krylik, Jarosław Boberek, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Klaudiusz Kaufmann, Grzegorz Kwiecień, Michał Podsiadło i inni.